Dzień dobry kochani, witam Was w moim szybkim poradniku świątecznym, w którym przedstawię Wam najciekawsze monitory idealnie nadające się na prezent. Są dość duże, więc ciężko będzie je tam zmieścić, ale jak to rzekł mędrzec, pod choinką najważniejszy stojak. Jako pierwsza propozycja monitor, którego recenzję całkiem niedawno mogliście oglądać na naszym kanale YouTube, czyli HP25MX. To, co urzekło mnie najbardziej w tym monitorze, to jego design, bo mocno wyróżniał się wśród monitorów, które miałem okazję Wam pokazać na naszym kanale. Mamy subtelne podświetlenie LED z przodu monitora, jest ono w niebieskim kolorze, wygląda ona naprawdę magicznie. No i monitor ma szybką matrycę TN ze 144 Hz odświeżaniem ekranu, 24,5 cala oraz rozdzielczość Full HD. Biorąc pod uwagę stosunek jakości do ceny, bardzo mocny gracz. Do pełnej recenzji link znajduje się teraz u góry. Czas na kolejnego z moich faworytów, czyli Acer Nitro VG240Y. Piękne kolory IPS i 75 Hz odświeżanie ekranu. Monitor niepozorny, ma charakterystyczny, typowo gamingowy wygląd. To naprawdę czarny koń na mojej liście. Jeżeli 75 Hz odświeżania Wam wystarczy, to za bardzo małe pieniądze pogracie na matrycy, która niesamowicie wyświetli Wam grafikę w bardziej wymagających tytułach AAA. 24 cale, rozdzielczość Full HD przy matrycy IPS, a wszystko za bardzo małe pieniądze. Pełna recenzja tego monitora również w linku u góry. Monitory ultra wide, czyli wiecie, takie szerokie, nie muszą być drogie, a najlepszym tego przykładem jest LG 29WK500P. Mamy tutaj rozdzielczość UWHD 2560 na 1080 pikseli i przekątnej 29 cali. To są bardzo duże gabaryty. Jest elegancki, ma stonowany design i do tego kolorolubna matryca IPS, czyli to, co lubimy najbardziej. Idealny do zastosowań biurowych, z masą dodatkowych funkcji, jak chociażby podział ekranu, więc jeżeli lubicie pracować na wielu okienkach, jest to bardzo dobre rozwiązanie dla Was. Jeżeli chodzi o większe monitory, jest to kolejny z moich faworytów, więc naprawdę bardzo warto się mu przyjrzeć. Link do pełnej specyfikacji znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Jeżeli lubujecie się w matrycach o większych rozmiarach, mamy dla Was kolejnego wielkiego gracza, a mianowicie 27-calowego Asusa VZ27VQ. Jest to monitor o standardowym 60 Hz odświeżaniu, mamy matrycę VA i rozdzielczość Full HD. Jest to dobra opcja, która idealnie spisze się również pod konsolę, więc jeżeli jesteście graczami, śmiało możemy Wam ją polecić. Zakrzywienie 1800R przy 27-calowej matrycy jest widoczne, no i przynajmniej dla mnie jest dużo bardziej wyczuwalne niż przy 24-calowych ekranach. 27 cali w kwocie do 700 zł to bardzo dobra cena. No i monitor dla osób, dla których nawet 144 Hz to za mało. Możecie znać ten sprzęt z recenzji, która jest już na naszym kanale, także na pewno gdzieś tutaj pojawi Wam się teraz link.
Acer KG251Q z 240 Hz odświeżaniem ekranu. No i tutaj to odświeżanie to największy atut. Jest to sprzęt, który dedykowany jest głównie dla graczy specjalizujących się w szybszych tytułach akcji, no i takich, którzy z tej szybkości potrafią zrobić użytek. 24,5 cala, matryca TN, rozdzielczość Full HD, a wszystko w kwocie do 1000 zł. I jeszcze jeden monitor, który mieliśmy okazję dla Was recenzować na naszym kanale, link tak samo gdzieś tutaj u góry, a mianowicie LG 24MP59G. To, co najfajniejsze w tym monitorze, to jego cena, bo kosztuje niecałe 500 zł za monitor z matrycą IPS, czyli za tą kolorolubną, która najładniej wyświetli Wam kolory. Jest to naprawdę bardzo okazyjna cena. Mamy tutaj 75 Hz odświeżanie ekranu, więc jest to raczej monitor dla graczy, którzy stawiają sobie oprawę graficzną ponad wydajność i szybszy czas reakcji. No i na koniec sprzęt, który aktualnie testujemy, a już zrobił na nas piorunujące wrażenie, a mianowicie MSI MAG 241CR. Sprzęt, którego jeżeli nie będziecie wykorzystywać jako monitor, może Wam posłużyć za choinkę. I już mówimy dlaczego. To, co zrobiło na mnie takie największe wrażenie, to solidność tego monitora. Tak jak pewnie trzyma się biurka, nie trzymał się żaden z testowanych przeze mnie monitorów. Z tyłu sprzętu znajduje się podświetlenie RGB, no idealnie właśnie pod ten świąteczny klimat, a do tego 144 Hz odświeżanie ekranu przy matrycy VA. Wszystko w kwocie do 1300 zł. To by było na tyle, jeżeli chodzi o propozycje monitorów, które moim zdaniem idealnie nadadzą się na prezent pod choinkę. Jeżeli chcecie obdarować któregoś z Waszych bliskich takim oto sprzętem, mam nadzieję, że podpowiedziałem Wam jakieś ciekawe opcje. No i co? Pod te święta. Wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się.